No dobra, siema. Idziemy pogadać z Pyrokarem.
Przybywam po oko Innosa.
Widzę, że sam Lord Niestety. Oko Innosa.
Kto się poważy?
Siły zła. A jednak jasny to znak. Jeden z naszych oddanych braci. Kandydat do nieprzyjaciel Pedro. Obawiam się.
Udało wam...
Pedro powalił na ziemię. Wysłaliśmy za... Jeśli chcesz ich jeszcze do...
Spoko, ja wiem, gdzie on jest. I specjalnie się trochę przygotowałem. A, i wróciłem już z Jarkendaru. Zabiłem tam wszystkich bandytów. Cały obóz wyniszczyłem. Stworzyłem sobie amulet przeciwko tym spojrzeniom. Chociaż i tak raczej nie będę z niego korzystał. W międzyczasie jeszcze stworzyłem 3 eliksiry, w tym 2 eliksiry siły i eliksir ducha. No, zdobyłem poziom. Przy takich statystykach, jak widać, da radę spokojnie wybić ten obóz bandytów. Wystarczy... No na upartego myślę, że wystarczy bryła lodu i przyzwanie szkieletów. Ale bardziej ten przyzwanie bryła lodu, ponieważ przy tym aha, i tutaj zabiję to, co było do zabicia, więc teraz możemy śmiało lecieć do kamiennego kręgu. Więc chyba tutaj już nic nie powinniśmy spotkać. No ale zeszłem z tematu. No i udało mi się tam wszystkich wybić. Bryła lodu to tak na większość tych przeciwników działa na spokojnie.
Znaczy się na wszystkich w tym obozie. Ale jednak tam jak są Torus i Fisk, jak rzucą się, no i jeszcze ci strażnicy, no to tam w ogóle się nie da z samymi tymi szkieletami poradzić. No chyba, żeby się ich przyzwało tak z 15-20. Ale to jest takie trochę ciężkie, więc bardziej preferuję bryłę lodu. No i od razu zobaczyłem, że jednak muszę czekać do czwartego rozdziału, zanim będę mógł się nauczyć czwartego kręgu magii. Co mnie tak trochę boli, bo nie mogę jeszcze używać błyskawicy, a to na pewno by mi bardzo pomogło i przyzwania golema. No ale co? Co ja mogę poradzić? Dobra, lecimy. Tutaj było tych dwóch włóczęgów, jak zapewne pamiętacie. No ale też ich wybiłem. Tak dla zasady. Dobra. <laughs> Kuźwa. Czuję, że ich tutaj trochę będzie. Aha, kuźwa, zapomniałem, że miałem to odwiedzić miejsce. Jeszcze. Dobra, to odwiedzę, jak się pozbędziemy poszukiwaczy. Dobra, widzę poszukiwaczy. Tylko kuźwa, czy mi many starczy na tych wszystkich, bo jak oni mnie masowo zaczną atakować, to będzie nie za ciekawie. Dobra. Chociaż z tego co kojarzę, to wystarczy ich pojedynczo rozpindalać. Przynajmniej tych, co są takim nie w kręgu, tylko koło niego. Wokół. Ci się nami nie przejmują, więc możemy ich na razie olać. No i cóż.
Dobra, widzę, że tam jest jakiś. Nie ma mnie. Kuźwa. Bryła lodu. Bo widzę, że... Wow. Dobrze, na szczęście mnie tutaj chroni drzewo. Dobra, szybko, szybko. No, kuźwa. Dobra, nie ma bata, muszę się ich jak najszybciej pozbyć. Dobra, udało się. Przynajmniej mam taką nadzieję, że udało mi się pozbyć większości. I mogę spokojnie sobie połykać teraz eliksirków.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
No. To teraz możemy już kulturnie wrócić do zamku. Co ja mówię? Do klasztoru. Ale najpierw, jeśli się byś nie obrazicie, będę chciał podskoczyć do tej jaskini. A dlaczego? Ano dlatego, że zawsze jakiś exp jest.
Pyk. 140. 1140. Kość szkieletu. No dobra. Chociaż z tego co kojarzę, to tutaj chyba będzie trochę jazdy. A to dlatego, że tam chyba byli ci z cienia, tak? Chociaż może do czegoś mi się... Chociaż może do czegoś mi się przydadzą te szkielety teraz. Bo na pewno samych szkieletów to tutaj nie ma. Wtedy byłoby o wiele za łatwo. Dobra, bierzcie ich. Kuźwa, muszę pomóc. Chcąc nie chcąc. Kuźwa, sam jeden rozpindolił mi. Dobra. Z tego co kojarzę, to tutaj był jeszcze drugi. Aj! No kuźwa, nie w niego. No. Było blisko. Ale się udało.
Tutaj chyba była smocza zguba, jeśli dobrze pamiętam. Chociaż mogę się mylić. Łykaj te eliksirki. Aż 3 minuty mi to zajęło. Tak, smocza zguba. No i oczywiście trochę kosztowności. Puchar. Mieszek. Skórzany mieszek. Cóż ten mieszek nam może przekazać?
Nie potrafię tego przeczytać.
Fajnie to wygląda. No, jeszcze oddałem chyba ze 2, czy tam 3 te zwoje. Tfu, nie zwoje, tylko te. No wiecie. Zapomniałem. Almanachy, o. Smocza zguba, 160 siły. Niestety, ale nie mogę tego używać. Do klasztoru.
Wiesz może dokąd...
A myślisz, że Zobaczysz, musisz nam
Odzyskałem oko stary.
Ode mnie... Odzyskałem oko Innosa. Obawiam się, że jest uszkodzone.
Ale to niemożliwe! Co się stało?
Amulet wpadł w ręce plugawych istot. Przybyłem zbyt późno. W tych lasach jest pewne niezwykłe miejsce kultu w kształcie półksiężyca. Nieprzyjaciele odprawili tam nad nim jakiś tajemniczy rytuał.
Niech Innos ma nas w swojej opiece! Zbezcześcili nasz słoneczny krąg! W najgorszych koszmarach nie przypuszczałem, że dysponują aż taką mocą.
Co możemy teraz zrobić?
Nieprzyjaciel stał się niezwykle groźny. A mimo to ten prastary artefakt może jeszcze pokrzyżować jego plany. Musimy czym prędzej naprawić oko i przywrócić mu dawną moc. Czas działa na naszą niekorzyść. Wolę nie myśleć, co się teraz z nami stanie. Bez ochronnej mocy amuletu jesteśmy bezbronni wobec sił ciemności. Udaj się do miasta i odszukaj tam maga wody imieniem Watras. W tej straszliwej sytuacji tylko on nas jeszcze może ocalić. Zanieś mu oko. Śpiesz się!
Co to za słoneczny krąg?
Każdego roku wszyscy magowie i nowicjusze z klasztoru udają się tam w czas przesilenia, by uczcić początek nowego cyklu. Dobroczynna moc słońca jest w tym miejscu szczególnie silna. Nigdy nie przypuszczałem, że można ją wykorzystać do mrocznych celów, a przecież tak się właśnie stało.
Dlaczego właśnie Watras?
Przynależność do magów ognia nie pozwala ci kwestionować moich poleceń, bracie. Watras jest sługą Adanosa. Tylko pradawna mądrość magów wody może nam pomóc. To wszystko, co musisz wiedzieć.
Jeszcze jedno. Trzymaj się z dala od przydrożnych kap. Trudno przewidzieć. Ten problem jednak.
Nie tak szybko.
A do...
Przynależność do Bractwa Ognia niesie ze sobą... Jak wiesz, nasz kościół zajmuje się nie tylko sprawami. Wydarzenia ostatnich dni zaległy na...
Czy Straż Miejska nie powinna się tym zająć?
Straż odpowiada za bezpieczeństwo w mieście. Ta sprawa wykracza daleko poza jej jurysdykcję.
O co dokładnie chodzi?
Ktoś w mieście sprzedaje fałszywe udziały w kopalniach rudy znajdujących się w byłej kolonii karnej. Udziały te nie przedstawiają żadnej wartości. Mimo to mogą stać... Doszły mnie słuchy, że oszustowi udało się dotrzeć do kilku najbardziej... Musisz odnaleźć tego złoczyńcę i doprowadzić... Niech kara, jaka go...
Postaram się zająć tą...
Jest jeszcze coś. Kupcy nie powinni się dowiedzieć, że interesuje cię sprawa udziałów w kopalniach. Jeśli dowiedzą się, że działasz w imieniu kościoła, w takim razie bierz...
Rozumiem.
Dobra, mogę już zwijać? Mogę. Dzięki. Ej, ale narzeka.
Teleportation.
Hej, ty! Jak?
Wygląda na to, że zabrali...
Jak?
Nie mam na razie.
No dobra, lecimy. No tak, czyli chcąc nie chcąc musimy go uwolnić. Benneta. Ale najpierw podskoczymy jeszcze do Vatrasa. Tak jak to mówił.
Przysyła mnie Pyro, oko Innosa.
Wiem. Donieśli mi o tym napotkani nowi poszukiwacze wykorzystali to znak.
Co się teraz stanie?
Musimy spróbować je na... Oprawa pękła na dwie części, ale to mniejsza część Jest matowy, pozbawiony blasku. Nieprzyjaciel dokładnie wiedział, jak
Czy możemy przywrócić?
Jest na to tylko jeden. W miejscu zniszczenia amuletu. Problem w tym, że potrzebujemy też znacznej ilości.
Gdzie mogę?
Podobno w tych lasach mieszka ewentualnie
Kim mają
Adanosa, przedstawicielem Innosa, ale nie wiem kto.
czarnej magii?
Tak, nie wiem tylko... Już widzę wyraz twarzy.
Gdzie znajdę
Musisz popytać.
Dlaczego Pyroka?
Podejrzewałem, że Pyrokar ma się za tak potężnego i nie... I został za to Myślę jednak, że podświadomie lepiej nie myśleć.
Wieści.
I bardzo dobrze.
Muszę już iść.
Ja też wyruszę w drogę. Przyślij do mnie Ksarda. Słuchajcie, to nie potrwa. Niech...
No dobra, no to tak. Czyli to oznacza tylko jedno. Żeby nie stać jak ciele. Lecimy do Lorda Hagena, niech on wypuści naszego ziomka, nie? Benneta. Od razu oddam mu pancerz kruka.
Nie musisz mi tego mówić.
Niech się dzieje, co się chce. A później poszukam sobie tych... No, wiecie. Szczawi królewskich. Może gdzieś się zrespiły. Oczywiście to poza nagrywaniem. I zrobię sobie kilkanaście lub kilkadziesiąt tych mikstur siły, żeby mu założyć zbroję.
Mam oko przy...
Co takiego? Cóżeś, porozmawiaj z Pyrokar.
Cornelius Kła.
Skąd to?
Mam jego pamiętnik.
A to w świetle nowe na mocy powie, że więzień za to Cornelius.
Cornelius uci...
Znajdziemy go. Muszę jakoś...
Okej. Czyli tak. Czyli teraz musimy w skrócie zapindalać do miejsca zwanego majątkiem ziemskim. Teleportation! No dobra, czyli tak. Bennet już powinien tutaj być.
Stary, już my...
No cóż.
Wspaniale. Szkoda, był taki, a to mi przy...
Co? O
Prezent. Nie trzeba mi więcej.
Co za prezent?
Słyszeliśmy pogłoski.
Naprawdę.
W porządku. Tak czy inaczej pomyślałem, że będziesz...
I co?
Proszę, weź ten amulet.
Umiesz...
To zależy. Musi... Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Możesz obejrzeć ten amulet?
Jasne, piękna robota.
Ile ci to zajmie?
Jeśli to tu zostanie i nic ci za to...
Oto amulet.
W porządku. Możesz do mnie... Uciekał, jakby gonił go sam Beliar. Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Chwila!
Trudno mi w to uwierzyć.
Naprawdę w to wierzysz?
Lepiej słyszy się to i owo.
Oczywiście wie wszystko.
No tak, z prętami problemu nie będzie, ale z bryłkami tak. Może być spory problem. No dobra, to wrócę. Najwyżej.
Hej!
To było oczywiste.
Mogę?
Wybór!
No ale wrócę do tego.
Sam by na to nie wpadł.
Wrócę jeszcze raz do Jarkendaru.
Hej!
I
Nic na to poradzić.
Dostanę jeszcze...
Słyszałam, że
no. I tam poszukam tych
Od dawna.
rzeczy. No bo nie wiem, czy ktoś tutaj może mieć jeszcze te bryłki.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
No ale pójdziemy spać.
To wierzyć we wszystko, co się słyszy.
I odbierzemy amulecik.
Ale on
A później się udamy do pana imieniem Xardas. Dobra, pospaliśmy sobie. Pospałeś sobie? Pospałeś.
Pokaż mi.
Jasne.
Jasne.
To żadna tajemnica.
Dobra, dzięks.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Hej!
Bennet.
Czy amulet jest gotowy?
Tak. Musiałem zrobić nową. Pracowałem przed...
Chociaż może on mi
Hej, ty! Co masz?
Czego potrzeba?
potrzebuje tego, tego, tego. Tego, tego. Chociaż nie wiem po co. No i to też mogę wziąć. No dobra, to polecę teraz do Xardasa. Mogę wykorzystać.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek. Wiadomo już, komu można ufać. To było wiadomo.
Teleport. Podskoczymy sobie tutaj. Chociaż może powinien najpierw podskoczyć.
Hej!
Dobra, najpierw podskoczę jednak do klasztoru. Tak zupełnie na wszelki wypadek.
No, ale myślę, że poza nagrywaniem nie powinno mi aż tak sporo czasu zająć. No i myślę, że
Rozmawiałem z Watrasem.
To świetnie! Gdzie on jest?
Zamierza odprawić w Słonecznym Kręgu rytuał, który przywróci dawną moc oku Innosa.
że zdobędę te 10 bryłek złota. Więc będziemy mieli już zbroję kruka.
Jeśli to prawda, może jest jeszcze dla nas nadzieja.
Wzmocnioną.
Watras potrzebuje pomocy, twojej i Xardasa.
Co takiego? Xardas też tam będzie? Chyba nie mówisz poważnie.
To nie był mój pomysł. Watras nalega, byście przybyli obydwaj.
Xardas! Ciągle ten Xardas! Czy nigdy się od niego nie uwolnię? Gorzej już chyba być nie mogło. Skąd mam wiedzieć, że Xardas nie stoi po stronie nieprzyjaciela? Nie zaufam temu nekromancie, niezależnie od tego, jak bardzo jest nam potrzebny. Przykro mi, ale w tej sytuacji nie mogę pomóc Watrasowi.
Ale bez ciebie nie naprawimy amuletu. Watras nie będzie mógł odprawić rytuału. Musisz zaufać Xardasowi.
Ja nic nie muszę, zrozumiano? Skąd?
A gdybym dostarczył...
To raczej niemożliwe. Jeśli chodzi o...
No, to wracamy do Xardasa. No i co? Ja myślę, że w tym momencie będę mógł skończyć odcinek. Później się jeszcze poszukam tych bryłek złota. Oddam pancerz do naprawy. No i w następnym odcinku zaczniemy z wieży Xardasa, pogadamy z nim. No i co ja mogę jeszcze rzec? No i myślę, że na opatego mogłoby być to no na tyle. A więc ja już się z wami żegnam, bo nie wiem, czy to jest już pół godziny, czy jeszcze nie. No ale trzymajcie się, cześć!